Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się. Przeskoczyliśmy troszeczkę ten próg z 700, z 800 na 967. Te dwie partie ostatnie, no to były po prostu podstawki w ruchu, tam nie wiem, czwartym czy piątym, oddany skoczek i tak dalej, więc tych partii nie będę tutaj, moi drodzy, jakby analizował, nie będę tego wrzucał, bo to raczej nie ma sensu. To się nagrywa, nagrywa się. Więc zagramy sobie, moi drodzy, na 10 plus 0 Rapida, bierkami koloru białego, ale z rankingiem już 1000, więc tutaj już rywale, podejrzewam, będą znali lepiej szachy. Ok, porzucił partię. Może teraz zagramy bierkami koloru czarnego dla odmiany. Ok, ranking 984, więc jeżeli kręcicie się wokół tego rankingu, to ten filmik jest być może właśnie dla Was. No dobra, ja, moi drodzy, zagram obronę francuską, czyli taki debiut mocno solidny, ale też pasywny. To też zależy od tego, jakie pójdą linie. D4 było możliwością, skoczek F3, wariant wymienny. Wariant dwóch skoczków. Dobrze, no to w tym momencie sobie zabijemy, zaciągniemy skoczka tutaj, przyjdziemy skoczkiem na F6. Często w tych strukturach jest problem z białopolowym gońcem, który często do gry wchodzi tędy, ewentualnie przez B6, B7. Wisi skoczek. No i znowu jest ta sytuacja, że rywal nie liczy się z konsekwencjami bicia. No bo co? Po biciu będzie strzał. Okej, przechodzimy do końcówki, być może remisowej. Ale wydaje mi się, że to nie będzie faworyzowało bierek koloru białego, bo ja już od razu wchodzę do gry z tempem. Czyli miejcie na uwadze fakt, że możecie zostać po wymianie prostej zderoszowani. I to akurat już nie może być dobre dla was, bo ja mam prawo do roszady, wieża może przyjść, król zostaje w centrum. Znowu jest ten sam problem. To jest to, co było w ostatniej partii, nie wiem czy kojarzycie, kiedy goniec przesłania pionka. Prawdopodobnie trzeba było zagrać królem i to tyle, zrobić miejsce dla wieży, bronić tu. Bo w tym momencie to są dwa centralne piony, moi drodzy, zdublowane, izolowane. Słabość do końca świata, jeden dzień dłużej. Do końca świata jeden dzień dłużej, to wam mogę powiedzieć. Tak, oczywiście on będzie próbował to bronić na wszelakie sposoby, jasne, tylko że to będzie kwestia na pewno problematyczna. Moglibyśmy tak i tak, chociaż on wtedy wyrzuci szaszka. No to podobna idea. Króle 7, moi drodzy. Łączymy tutaj figury. Ruch królem do przodu? Step forward? Niekoniecznie. Czy ktoś mu kazał tutaj wyjść przed szereg? Jeśli już, to tym królem gdzieś tam. Okej, podszedł pod związanie i teraz to jest dobra informacja dla nas, bo jeżeli to związanie by się utrzymało, to możemy próbować naciskać na pionka, który jest tylko pozornie broniony. Tak. I zwróćcie uwagę na to, że jak się teraz król nie odwiąże, to poleci tu. Dobra, zauważył. Plus dla niego. Plus dla niego, jak najbardziej. Teraz tak, skoczek zechciałby tu przyjść. Czy on będzie dla mnie niebezpieczny w jakiś tam sposób? Niekoniecznie, wydawałoby się.
Tak, no i teraz nam powinno zależeć na tym, żeby nie wymieniać, znaczy nie pozwolić na wymianę tych pionów, żeby one takie zostały. Łatwy cel do ataku. Proste, nie? Tak się wydaje. Łatwy cel do ataku. Dobra. Wchodzimy tutaj. Być może napadnę na tego gońca. Tylko pytanie, czy ja chcę właśnie sklejać mu piony. Raczej nie. Raczej nie. Jeżeli można się zdwoić, to warto o tym pomyśleć. Tylko po tym ruchu może być napad, ale napad jest czczy, chyba że po tym ruchu on zagra coś takiego, ale wtedy mogę iść na mijankę. Wiecie co? Może to jest słabe, może nie, ale zagram sobie F6. Zagram sobie F6, żeby tutaj to pole przytrzymać. Oczywiście on w tym momencie chce to być może wybić, nie wiem. No w materiale jest równo, więc jeżeli ja nie będę w stanie atakować tego jakoś w sposób aktywny, w sposób skuteczny, no to nic tu nie będę miał. No ale muszę coś mieć, no. Karwasz, twarz, barabasz. Wymusimy wymianę. Ja chętnie zostanę z gońcem na skoczka. Tutaj na przestrzał jest. Tu w ogóle wisi, nie? Więc moglibyśmy sprowokować coś takiego. Oczywiście może wtrącić bicie tutaj, spoko, to ja przejmę kontrolę nad linią. Ogólnie jak macie połączone wieże, jedna i druga strona, to nie śpieszcie się z tą wymianą. No bo tak naprawdę jak on zabije, to ja przejmę kontrolę nad linią. On tego nie chce. No mój król tu broni, więc mógłbym ja to zrobić. Bęk, brzdęk i tak proponować, tylko wtedy już przechodzimy do końcówki lekko figurowej, a to już zmienia często obraz gry. Dobra, ma to sens, tylko to gubi piona, nie? Panie dzieju. To gubi pioneczka niestety, bo po tym on mi chyba nic zrobić nie może. Dobrze mówię? Tak, no chciałby pewnie wejść z widłem, ale to byłby blunder. Tak. No nie stoi to zbyt dobrze, zaraz oczywiście idę E5, ten goniec będzie o wiele lepszy niż skoczek. Skoczek odchodzi. No i teraz już mógłbym chyba pomieniać wieżę. Jestem z pionem więcej, z lepszym gońcem. Później jeszcze chyba wezmę tutaj na koniec dnia. Bo teraz skoczkiem odchodzi, ja biję, on bije i ja mam tu piona. Tylko że on może wrócić i mi zaatakować tutaj. Może nie będę mu dawał w ogóle kontry, bo to trzeba myśleć o tym, co on może jeszcze nam zrobić. Mimo to, że ma gorszą pozycję, to jeszcze może nam coś zrobić. Bicie tutaj zgrywa pionka, to na pewno nie chcę. To no dobra. Fair enough. Zabić, zabić, przyjść, zabił, zabił. Końcówka lepsza, gorsza, no pewnie, pewnie lepsza, ale to mało jeszcze dla mnie, chcę więcej. Chcę więcej. Ja chcę więcej po prostu.
Dobrze. Jeżeli można zdwoić się, to trzeba z tej szansy być może skorzystać. Skoczek nie jest tutaj straszny, skoczek jest bardzo ograniczony, powiedziałbym. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Może też tego typu ideę? Atakowanie tutaj. Chyba zdwojenie się będzie prostolinijnym planem. Jeśli wybije, to ja biję pionem. Otworzy się ta linia i mam to, co chciałem. Dobra. Tylko teraz musisz pobronić jakoś tutaj. Więc wieża C1 albo wieża D2. Ok, i ta wieża jest nieaktywna, to mi się podoba. Teraz tak. Nie wiem, podchodzić królem to są możliwości. Ewentualnie jechać pionami. Mogę to wymienić, ale po co? Tak naprawdę, tak właściwie. Tak właściwie to po co? Podchodzę królem, nie wiem, będę puszował piony. Będę puszował piony. On tutaj jest strasznie przykuty do C2, więc spoko. To jest ruch, tylko to gubi pionka, nie? Dobra, może tego skoczka wygonić i wziąć tutaj, tylko że jak ja dopcham tutaj, on zagra tutaj, ale to nie straszne cały czas. Okej, nie wiem w sumie, to troszeczkę gram dziwnie, bo mogłem od razu jechać tędy, wyganiać skoka. Chyba weźmiemy sobie po prostu tego piona bezczelnie, chociaż zagra też tutaj, to nie weźmiemy. O, to teraz tym lepiej. To teraz tym lepiej. To już są dwa piony więcej, moi drodzy, a wszystko się zaczyna od tego, że po prostu coś stoi źle. Jest jakaś gorsza struktura albo jedna figura paraliżuje pozycję i to tyle. I później się już robi nieprzyjemnie. Dobra. Jadę tym pionem, jakby jutra miało nie być. Jak siądzie tutaj, to zawsze zagram sobie chyba tutaj. Ten skoczek będzie zmuszony do obrony. Nie wiem, czy on to chce. Może chce, może nie chce. Teraz tak. Może tak zagramy. Może tak zagramy. <clears throat> Mógłby teraz wtrącić, co nie będzie głupie. Zabił, ja biję gońcem. Ja chcę gońca mieć aktywnego w grze. I też nie dawać mu temp, nie? Goniec kontra skoczek. Typowa batalia. W otwartych pozycjach dużo lepszy będzie goniec zawsze. Oczywiście ma tempo. Spoko. To jest ruch. Tego się nie boimy. Tu są dwa wolne piony, moi drodzy. To też miejmy na uwadze. Tak to bije, bije.
Okej, no wolne piony muszą być... Co tutaj się dzieje? Muszą być pchane. Wolne piony muszą być pchane. Mogłem też jechać tędy, tylko wtedy wieża przychodziła. No, więc realizacja końcówki z pionami więcej często wygląda tak, że szukamy tego wolniaczka i nim prujemy. Jasne, że tak. Tu oczywiście jak wybiję wieżę, to tylko się ucieszę. Powinien chyba bić pionem, jeśli już. Ten pion nie będzie straszny, proszę pana, nigdy. <clears throat> Nigdy straszny nie będzie. A ja po prostu idę. A ja po prostu idę. Tak. A ja po prostu idę. No, nie do zatrzymania siła. W każdym razie, co tam było nie tak? Znowu problem z tą roszadą. Raczej ze zderoszowaniem, tak bym to nazwał. Tylko czekaj, może zaraz się na tym skupimy, jak będziemy analizować, bo teraz to wiadomo, muszę się skupić. Muszę się skupić. Trudna analiza. Analiza. Tu zagra, nie? No to ja mogę go napaść nawet. I już problemy są ze skoczkiem. W końcówkach często lepszy będzie goniec, bo on ma długie nogi i będzie kontrolował dwa skrzydła szachownicy, ewentualnie oddalone jakieś tam miejsca i będzie mógł też próbować łapać skoczka. Zamykać go w sensie. A skoczek działa lokalnie, wiadomo. To jest lokalny bandzior. Tak. Nie ma co, nie? Dobrze. Tak. Skupmy się na tym, co tu było grane. Przegląd partii, możemy sobie przejrzeć. Obrona francuska. Dziwny wariant ze strony rywala. Znaczy dziwny. Nie no, dwa skoczki są spoko, tylko później zachowanie było takie trochę dziwaczne, wydaje mi się. Okej. No nie jest to zbyt... Okej, mam zero niedokładności błędów, poważnych błędów przeoczonych wygranych, ale silnikiem zgodnie grałem w 87%. Nie ma to znaczenia tak naprawdę. Dużego, przynajmniej dla mnie. Dobra, zagraliśmy, moi drodzy, książkowe posunięcia. Było ich, nie wiem, 3, 4. I tutaj skoczek F6. I to jest, no niby dobry ruch, ale on mi się nie podoba. Można było wybić na F6, ja biłem hetmanem na F6. I wtedy być może chcielibyśmy zagrać pionem i przyjść o, z takim atakiem, nie? Ok, tutaj pozwala to na zderoszowanie. No i goniec C5, wszystko idzie stępem. To jest błąd, niedokładność w sensie, bo pozwala na to. To nie jest dobra struktura. Oczywiście lepsze było król, pewnie silnik się zgodzi, król E1. <clears throat> Albo kontratak, goniec F4. A, ciekawostka. Wtedy bang, bang. Aha. Dobra, ma to sens. Kontratak też był opcją fajną, a teraz to już jest raczej lepsza gra dla mnie. Tak, B6, wchodzimy gońcem i tutaj wszystko było w miarę ok. Tym królem nie trzeba było się ruszać już niepotrzebnie. F6, no i on tutaj wymienił. Trzeba było chyba odejść może na D3. Połatać te piony po prostu, tak? Bo wiadomo, że ten jest słaby na 4. No i to jest błąd, który traci pionka. Nie trzeba było tracić pionka. Skoczek D2 można było zagrać i trzymać.
A tutaj oddał po prostu. No i wiadomo, to jest dwojonko. No dobrze, że wybił, nie dał mi się zdwoić. No ale wiadomo, tutaj wszystko stało pasywnie ze względu na te piony tam. B4, plan, no może z D2 iść właśnie. Przez D2 iść, chociaż no to kolejne piony lecą, więc to... Tylko że tu po D2 on by poszedł na C4 i stwarzał nacisk na B6. No dobrze, tutaj już po prostu realizacja jest minus 8, no to bez jaj, nie? Wolne piony idą. Jego plan tutaj, no tutaj jeśli już, to może być pionem. I tego piona tam puszować, z tym, że ja mam tutaj figury, które zatrzymałyby tego piona. Totalnie. No dobra, i piony idą, wiadomo jak jest. Tutaj kontynuacja sztokwiszowa, tak, no ale to nie ma co patrzeć. Ogólnie rzecz biorąc, znowu błędy w debiucie. Błędy w debiucie na własne życzenie przeciwnik się zderoszował. To jest jedna rzecz. Druga sprawa, no pozwolił na zdwojenie pionów, czyli dublaki izolowane. Nie róbcie tak, po wymianach fajnie jest, znaczy sprawdzić, czy po wymianie nie dostaje jakiejś chorej struktury, nie? Chorej struktury. I przekroczyłem w tym momencie ranking 1000 na portalu Chess.com, moi drodzy. To takie dwa główne błędy. Do tego też oczywiście słabość zostaje słabością i na tej słabości my się skupiamy. On powinien się skupiać w kontekście obrony i to przeoczył, odpuścił piona. Jeden poleciał pion, później drugi. Tak samo oddanie gońca w tej pozycji też było chyba strategicznym byczkiem, wydaje mi się. I później już realizacja, wiadomo, wolnych pionów to już jest easy i wydawałoby się. Dziękuję za uwagę, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten filmik był w jakimś stopniu przydatny. Coraz to wyżej lecimy, nie wiem do ilu dojdziemy, spekulacje trwają, ktoś mówi, że do 1300, <laughs> ktoś mówi, że do 1500, zobaczymy. Mój cel jest dojść do 1700. Zobaczymy, czy się uda, może się uda, może się nie uda. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, miłego weekendu.